Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną drugi z braci Malczyńskich.
Marcin.
Mar...
Przepraszam. Cześć, cześć, siemanko.
Jak właśnie patrzę, Marcin oczywiście, bo patrzę, czy mnie nie oblejesz.
Nie, coś ty, ja taki nie jestem.
Silny Sasza, silny.
Silny, dobrze przygotowany, dobrze przygotowany.
Piekielnie silny.
No trzeba mu przyznać, faktycznie dwa lata chłop w treningu nie kłamał. Nie było widać, było widać, no ale Dawid w sumie... Hmm. No coś pewnie nie zagrało. Będziemy rozmawiać o tym, co się...
No dużo, fizycznie dużo słabszy.
No myśleliśmy, że będzie, będzie, nie będzie aż takim problemem, ale no dobrze się przygotował.
Podobny. Aha.
No nie można nic powiedzieć, nie? Dobrze się przygotował, silny chłop, par do przodu. My co? Ma wymówek, no wziął, wziął walkę, to wzięliśmy walkę, o może tak, to wiedzieliśmy, na co się piszemy, nie? Też był taki tajemniczy, bo mało nie było można powiedzieć, yy, zobaczyć w internecie. No ale pokazał, myślę, że jeszcze nie pokazał wszystkiego tak naprawdę.
Dobra, co się stało potem po walce z Kacprem Błońskim, no bo zagrzało między wami.
<clears throat> Wymieniłem z nim kilka, znaczy, może tak, powiedziałem trochę za dużo, więcej niż powinienem, ale ta brzydkie słowa, życzenia pewne na rzecz, no od C-wordy jakieś, ale słuchaj, to są emocje, ja jestem trochę pierdolnięty.
Co powiedziałeś? Życzenia na Z?
Da, żeby zdechł.
To, to, to na Z.
<laughs> Życzenie na Z, na Z.
Gdzieś na Z, tak kminie, co jest na Z?
Nie, powiem tak, powiem tak, odpaliłem się, no już totalna patologia ze mnie wyszła, ale kurwa, może przesada, ale jestem patusem trochę, ale jak widzę takiego śmiecia, jak stoi się kurwa cieszy.
Jesteś patusem, tak?
O, no a wiadomo, no jak, jak było ten, wcześniej się nic nie odzywał, wcześniej się nic nie odzywał, jest takim właśnie śliskim śmieciem, jak Dawid powiedział. No, puściłem emocje po prostu, ja to kurwa, wiesz, w najgorszym momencie widzę ten, że Dawid się nie podnosi, ale podniósł kciuka w górę, idę i on stoi i mi się w ryj śmieje, wiesz, takim kurwa śmieciowym uśmieszkiem, no, w, no jego moment, jego moment, ale też do niewłaściwej osoby coś tam powiedział, ee, do jednego z naszych trenerów, nie, do tego, do takiego drugiego trenera, nie, wymienia, nie wymieniajmy tego i...
Do kogo? Szuliego? <laughs> To jest...
Ale, przepro, prze, prze, <laughs> ale przeprosił, przeprosił, bo już za daleko to poszło, nie?
Chyba każdy wie, jak, jakich macie trenerów. Aha.
No i co? Potem wychodziliśmy, to coś tam jeszcze powiedział, wróciliśmy się do niego. Ale ochrona podeszła między trenera a Błońskiego. No to ja znalazłem moment, wziąłem kapelusz, zjebałem mu w tłum i wszyscy tak, e, dobrze, masz tą kurwę. Nie no, słuchaj, to są emocje po prostu, ta kurwa, no.
A powiedz, a powiedz, a powiedz mi, Dawid płakał po, po walce, bo wiedziałem, że tam się, że się skulił, że emocje poszły, co?
Tak, tak, słuchaj, no. No jesteśmy ludźmi po prostu, co mogę ci powiedzieć.
Tak, ja nie mówię, że to jest coś złego.
Jesteśmy ludźmi, każdy inaczej znosi porażkę, też miał większe oczekiwania wobec siebie. Może też troszkę go zatłoczyło, przy, za, zaskoczyło i przytłoczyło wszystko. Kurwa, no szacunek, dwa tygodnie do walki, wyszedł z dobrym przeciwnikiem.
No ja bym pewnie szybciej przegrał tą walkę, jakbym wyszedł, bo to ja miałem pierwszy walczyć. Także kurwa, ja go kocham, to jest mój brat, zawsze będę za nim, co by się nie działo. I jebać te kurwy, co się prują.
Dobra. A propos, nie powiem tego, co powiedziałeś, ale spin, spin i a propos ludzi, z którymi wam nie po drodze, rozmawiałem z Natanem Marconiem, powiedział, że po tej walce jedyne, co może zrobić, to wyskoczyć do was dwóch, że ty, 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 ty i Dawid na, na niego.
Te kurwy, co się prują. Słuchaj, no... Słuchaj, mordo, on jest kurwa sto metrów stąd, a pruje się na Instagramie. Wymieniliśmy kilka, e, odpowiedziałem mu na to kilka razy, no jest sto metrów stąd, mógł podejść, ale każdy wie, że jest pizdą i nigdy do czegoś takiego nie dojdzie. Mówi, że dwóch na jednego może być chłopie, a on mówi, że z obecnym trybem życia to on by nas nosem wciągnął. Kurwa, jak on, Darolew, umówmy się, nie jest wirtuozem sztuk walki.
No, oj, oj, oj.
Nie, no nie ma co pierdolić, Daro, da, Daro to jest pracowity chłop.
Stąpasz po cienkim lodzie.
Kurwa, wyjebane mam w to, naprawdę, nie? Eee, wiesz, no ja jestem, ja, ja się nie dziwię, że ludzie myślą, że jestem, że jestem chujowy, ale po prostu nie będzie mi taka pizda mała, stary, czegoś tam kurwa gadała, jak on ze spawanym kręgosłupem kurwa chodzi, nie? Nie, słuchajcie.
Się trochę odpaliłeś dzisiaj.
Wszyscy, ale wszyscy wiedzą, że do tej walki nigdy nie dojdzie, bo ta mała kurwa może sobie tylko szczekać, jest sto metrów stąd, czemu nie przyjdzie i nie powie? No,
A co cię ma szukać?
no kurwa, no wie gdzie jestem, no stał obok oktagonu, czemu nie? Błoński podszedł, no Błoński jest jak jest, ale podszedł. Ten, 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 tego to nawet kurwa nie słyszałem, a siedział obok oktagonu. Siedział pewnie obsrany, dostał kurwa, pa, pa, sparaliżowało go jak nas widział pewnie, nie?
A kto...
Teraz poszliśmy dalej, to jest kurwa wielce odważny. Stoję tu, kurwa, możesz tu przyjść teraz.
Ale wiesz, że to będzie wypuszczone. Może nawet nie dzisiaj.
To cofnij się w czasie i przyjść. Nie no, słuchajcie, trochę patologii.
Natan, nie przychodź, bo już nas tu nie ma pewnie.
Nie, on jest taki głupi, że może przyjść. Przyjdzie, kurwa, gdzie oni są? A to tydzień później, nie?
A dobra, a kto jest bliżej walki z Natanem, o ile w ogóle można tak mówić?
W ogóle nie wiem, czy, czy temat, temat walki, no teraz się coś do...
Ty, ty czy Dawid? Dawid powiedział, że jest na drugim miejscu yy, Natan. Że jest pierwszy Błoński, Natan, potem hejter. Wiesz, hejter ten, no, narcyz.
Hejter?
Bez różnicy, tak te same osoby praktycznie.
A, na, na, słuchaj, generalnie no, wydaje mi się, że wagowo jesteście zbliżeni. On jest po dwóch porażkach, ja też.
Czyli Natan send me location?
Send me location, no jestem tutaj, chłopie, przyjdź.
Wyślij mu to, że jesteś tutaj, może nie wie, może nie wie, że tu jesteś.
Napisałem. Patrz, patrz. Patrz.
Dorosłe chłopy i na, na story się oznaczają.
Patrz. No ja piszę, nie oznaczę go, popatrz. Jestem na wywiadach, jak masz coś do powiedzenia psie, to przychodź. Patrzcie. Nie oznaczę go.
Myślałem, że story nagrywasz.
No nagrałem i wysłałem.
Aha, to story, aha.
<laughs>
A nie, że nie oznaczyłeś go.
Tak oglądam moje story.
Ale mnie też nie oznaczyłeś.
Bo ty jesteś tutaj.
Kolejny raz, kolejny z braci Malczyńskich źle traktuje polskie media, także nie jest...
Polskie media, słuchaj.
<laughs> A jakie graniczne?
Wszystkim powodzenia.
Ja mam kapitał polski, to jest mój kapitał. Jestem obywatelem tego kraju.
Kapitał.
Najlepsze antyfakty w internecie.